Cześć, nazywam się Katarzyna Chłopecka, jestem zawodniczką Bikini Fitness. Witam Was w świecie High Tech Girls. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam zaprezentować dwie wersje pompek, które możecie wykonać w domu. Jest to bardzo fajne ćwiczenie angażujące mięśnie klatki piersiowej oraz mięśnie ramion. Także zapraszam do oglądania i ćwiczenia razem ze mną. Zaprezentuję Wam dwie wersje, e, wersję dla początkujących oraz e, dla bardziej zaawansowanych. E, zacznijmy od tej wersji troszkę trudniejszej. Opieramy się na palcach, dłonie na szerokość barków i schodzimy na dół. Wydech do góry, wdech na dole. Druga wersja, wersja dla bardziej e, początkujących. Opieramy się dłonie na szerokość barków, opieramy się na kolanach, pupa wypięta, plecy proste i schodzimy głową na dół. Wydech do góry, wdech na dole. Ok. To są dwie wersje pompek, które, jak już wspominałam, możecie wykonać w domu. Jest to bardzo dobre ćwiczenie, angażujące przede wszystkim mięśnie klatki piersiowej oraz ramion. Także polecam. Ponadto zapraszam Was do śledzenia naszego kanału na YouTubie High Tech Nutrition. Zapraszam serdecznie.